Dzień dobry, ja nazywam się Mariusz Czyżewski, jestem psychoterapeutą. W ostatnim filmiku nawiązaliśmy do tego, że spontaniczność i kreatywność jest bardzo ważna w psychoterapii, aczkolwiek technika, tak jak już wcześniej mówiłem, technika sama w sobie nie jest ważna i jest też ważne nie tylko do pacjenta, co mówimy, ale i jak mówimy. Podam przykład. Na przykład jest sztuka Szekspira. Jeden aktor, który recytuje Hamleta, to robi w sposób bardzo ciekawy, który nas bierze za serce. Robi to w sposób, że nas bierze za serce. Inny aktor, jak mówi, to po prostu umieramy z nudu. Tak samo jest w psychoterapii. Musimy mówić do pacjenta bardzo Musimy mówić do pacjenta w odpowiedni sposób, żeby treści, które przekazujemy, do niego docierają. Podam przykład na mojej osobie. Jeszcze kiedy nie byłem psychoterapeutą i mieszkałem we Włoszech, miałem wypadek na skuterze. Musiałem mieć poważną operację kolana. W pogotowiu pani pielęgniarka mówi: ma pan szczęście, trafiłeś na bardzo dobrego chirurga. Spotykam się z chirurgiem. Rozmowa trwała jakieś tam 5 minut. Umawiamy się na zabieg. Po zabiegu pan chirurg, pan profesor w ogóle na mnie nie patrzy. Coś tam pisze i mówi do pielęgniarki, nie zwraca się do mnie, nie patrzy mi w oczy, nie zwraca się do mnie, tylko mówi do pielęgniarki: powiedz mu, jak mają wyglądać ćwiczenia. No i on mi tam, patrząc w papiery, w dokumenty, mówi: słuchaj, ćwiczenia polegają na tym, że pół godziny podnosisz nogę tak, tak, tak i tak dalej, i tak dalej. Dobrze. Idę do domu. Jakoś sumiennością zawsze nie miałem po drodze, ale jakoś się wtedy uparłem, że noga musi wrócić do stanu pierwotnego, z jakim była przed wypadkiem. Po miesiącu wracam na kontrolę do pana doktora. Pan doktor patrzy i mówi: wow, niesamowite. Noga jest prawie tak samo, mięsień nogi tutaj uszkodzony jest tak samo prawie gruby, jak u tej nogi zdrowej. I mówi do mnie: chłopczyku, że jakby wszyscy robili ćwiczenia tak jak ty, z taką sumiennością, to dopiero by było. A ja mu mówię do niego: panie profesorze, przepraszam bardzo, mogę sobie pozwolić na coś?
Krótko i na temat. Jak pan mówi instrukcję robienia ćwiczeń, patrzy pan prosto w oczy do pacjenta, mówi mu i kiedy się pan z pacjentem żegna, uśmiecha się pan i podaje mu rękę. I mówi mu pan do zobaczenia. Wracam po miesiącu znowu na wizytę kontrolną, jak przychodzą ćwiczenia. Pan profesor uradowany mówi do mnie: ty rzeczywiście miałeś rację. Mam bardzo dużo pacjentów, którzy zwiększyli wydajność w ćwiczeniach i w operacjach. I nie tylko był dobrym lekarzem od tej pory, ale też umiał po prostu zakomunikować. Umiał komunikować z ludźmi. Czyli treść, jaką przekazywał, była taka sama. Tylko zmienił sposób mówienia. W psychoterapii jest to o wielokroć jeszcze ważniejsze. Dziękuję za obejrzenie mojego filmu. Życzę miłego dnia i do zobaczenia.